And almost instantaneously.
Witajcie, mam na imię Ala, to jest kanał Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was coś specjalnego. Oto przepiękna śnieżynka wykonana z bibuły. Także jeśli jesteście ciekawi, jak przebiega proces jej produkcji i jakie materiały potrzebne są do jej stworzenia, to koniecznie obejrzyjcie dzisiejszy tutorial. Zapraszam! Bibułkowa śnieżynka jest zbudowana z trzech warstw. Jest największa warstwa, później jest średniej wielkości i taka malutka. Właściwie trzy śnieżynki o różnej wielkości, tak możemy też powiedzieć. I teraz tak, jak zachować proporcje między tymi poszczególnymi śnieżynkami? Otóż największa śnieżynka jest zbudowana z takiego fragmentu. Aby stworzyć średniej wielkości śnieżynkę, musimy ten fragment podzielić na pół. Natomiast by stworzyć najmniejszą, potrzebujemy ten średniej wielkości fragment podzielić na pół. Także to będzie z takich malutkich modułów powstanie mała śnieżynka, średniej wielkości śnieżynka powstanie z takiego formatu papieru, a największa śnieżynka z takiego. Mam nadzieję, że jest to jasne i że teraz będę mogła przejść do działania. Jeśli nasuną Wam się pytania, piszcie o tym w komentarzu. Chętnie odpowiem, podpowiem, pomogę. Wiecie już, jaki jest potrzebny format papieru, aby wykonać śnieżynkę o określonym rozmiarze. Natomiast musimy jeszcze tutaj uwzględnić jedną rzecz. Mianowicie każda ze śnieżynek, pokażę na przykładzie tej malutkiej, jest zbudowana z trzech elementów. Także jedna śnieżynka to trzy kawałki papieru. Ja, aby było szybciej i w związku z tym, że jest to bibuła, a raczej papier śniadaniowy, bo jak mieliście okazję zobaczyć w liście materiałów, zamiast bibuły gładkiej możemy wykorzystać papier śniadaniowy. Też się świetnie tutaj sprawdzi.
Ja mam tutaj papier śniadaniowy i ten papier śniadaniowy, uwaga, możemy złożyć razem. Czyli te trzy kawałki, trzy fragmenty składamy razem. Dzięki temu zaoszczędzimy troszkę czasu. I teraz tak, ten papier układamy sobie poziomo. Te nacięcia, które widzicie tutaj po bokach każdej śnieżynki, będziemy wykonywać właśnie w tych bocznych częściach. Mamy tutaj w poziomie naszą bibułę i te nacięcia będziemy robić po bokach. Ale jak to zrobić, żeby było w miarę równo i szybko? Tak jak powiedziałam, składamy wszystkie te części razem, układamy mniej więcej, żeby były równo, wyrównujemy, składamy na pół w pionie, o tak, dalej na pół w poziomie i teraz wszystkie czynności, tak jak zaznaczyłam, będziemy wykonywać na tych krótszych bokach. To jest tutaj na tym fragmencie. Układam sobie zatem kartkę w taki sposób, biorę nożyczki i będę robić nacięcia. Te nacięcia nie będą równe, nie o to w tym chodzi. Zacznę sobie tutaj od tej części i nacinam. Robię taką, o, jakby można porównać trawkę do tego. Niektóre fragmenty będą takie dłuższe, niektóre krótsze. Widzicie? Nie musi być to super idealne, równe. Nie ma to akurat większego znaczenia. Nacinamy aż do samego końca. Mogę przejść teraz do rozłożenia wszystkiego i voilà, gotowe. Właściwie powinno to wyglądać tak. I pokazuję już, co będziemy robić dalej. Zrobię sobie tylko troszkę miejsca. Cały czas trzymam te fragmenty tutaj razem. Moment. Wszystko trzymam razem i teraz tak. Znowu składam sobie wszystko na pół.
W poziomie, dalej na pół, wyrównuję na pół i jeszcze raz na pół. Będziemy, kochani, tworzyć harmonijkę. Rozkładam wszystko, rozwijam. Mogę już teraz te wszystkie warstwy rozdzielić. Biorę pierwszą z tych warstw i na bazie tego, co przed chwileczką wykonaliśmy, czyli tych złożeń, składam sobie tą moją bibułkę właśnie w harmonijkę. Tak i tak, aż do samego końca, aż będziemy mieć już gotowy, pełen fragment, pierwszy moduł, bo jak wiecie, każda śnieżynka zbudowana jest z trzech części. Zrobione. I teraz zgodnie z tym zagięciem, które mamy po środku, składamy wszystko na pół. Biorę klej w sztyfcie, nakładam klej na jedną z tych połówek i scalam z drugą połówką. I jest pierwsza część, jeszcze dwie. Następna czynność będzie polegała na połączeniu tych trzech elementów. Tak jak robiliśmy to poprzednio. Biorę pierwszy moduł, nakładam na niego klej, biorę drugi i łączę je ze sobą. Jako że jest to bibuła, a klej jest mocny, więc wszystko ładnie się od razu ze sobą scala. I znowu biorę klej, nakładam, biorę trzeci moduł, dokładam, tylko w odpowiedni sposób, ok, tak, oj. Dokładam go, dociskam i znowu klej i rozkładam niczym wachlarz, łącząc z pierwszym modułem.
Oj, troszkę krzywo, ale już jest. Zobaczcie. Pierwsza, największa śnieżynka jest już gotowa, ukończona. Możemy przejść, oj, tu się troszkę skleiło, możemy przejść do produkcji kolejnych, czyli tej średniej wielkości i tej najmniejszej. Także, moi drodzy, do dzieła. Wykonałam kolejne dwie śnieżynki, tą średniej wielkości i tą malutką. I teraz musimy wszystkie te części ze sobą połączyć. Części, warstwy, e, nieważne jak je nazwiemy. I tutaj będzie pomocny klej na gorąco. Nakładam na środek trochę kleju na gorąco. Biorę tę śnieżynkę średniej wielkości i układam, dociskam. Dalej znowu nakładam klej na środek tej średniej śnieżynki i biorę tę maleńką i układam ją na samym środku. Bardzo proszę, śnieżynka jest już gotowa. Oto ona. Jeśli macie taką potrzebę, możecie na środku e, przykleić jakąś aplikację, e, ale nie ma takiej konieczności. W takiej formie też śnieżynka prezentuje się wspaniale. Niemniej, moi drodzy, kolejny pomysł na świąteczną dekorację. E, będzie fajnie, jeśli z, z tego pomysłu, z tej propozycji skorzystacie. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać w komentarzu. Um, oczywiście niebawem pojawią się tutaj kolejne bożonarodzeniowe pomysły, e, więc jeśli chcecie być na bieżąco e, z tymi nowościami wszystkimi, które tutaj się będą e, systematycznie pojawiać, to e, zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję za to, że zdecydowaliście się obejrzeć dzisiejszy tutorial. Ściskam Was gorąco. Buziaczki, do usłyszenia już niebawem. Pa, pa!